Więc to Królestwo Boże przychodzi w sposób niezauważalny. No jak może w sposób niezauważalny przyjść? No bo jeśli jest duchowe, tak, on jest niezauważalny. Ja wierzę, że ja zostałem przeniesiony, jak mówi Kolosan jeden trzynaście, z tego świata do świata Jezusa Chrystusa. Nie mam wątpliwości. Ja jestem w tym Królestwie Bożym. No ale moje ciało jeszcze jest w tym Królestwie, które należy do Chrystusa, ale ja jestem jeszcze w tym Królestwie. Niemniej jednak, mi się wydaje, on tutaj mówi o innym zjawisku, że faryzeusze się pytali dokładnie o niego, o te czasy ostateczne. I on wyjaśnia w tych kilkunastu tutaj wierszach, jak to wszystko po kolei nastąpi. I dał porównania po prostu w odniesieniu do historii z Starego Testamentu, którą oni bardzo dobrze znali, byli nauczyciele, oni nauczali swój naród. Oni dokładnie wiedzieli, o czym on mówi. Więc jeśli przychodzi w sposób niezauważalny, to jest to, jak ja uważam, pierwsze jego przyjście. O tym żeśmy dzisiaj, Gosiu, rozmawiali. Niezauważalny sposób przyjdzie, niedostrzegalny, jak mówią inne tłumaczenia. Angielskie, niemieckie tłumaczenia mówią podobnie, że nikt tego nie zauważy. To nie jest coś, co można fizycznym okiem zobaczyć, albo fizycznymi uszami po prostu usłyszeć. Musicie być ostrożni, musicie być po prostu bardzo uważni, bo ono przyjdzie, ale w sposób niezauważalny. I to ten trzydziesty wiersz mówi o tym, że Syn Człowieczy, on się objawi. On nie, że przyjdzie z tą wielką pompą, tak jak to król, z aniołami, z nami już przemienionymi, tylko po prostu on przyjdzie w objawieniu, czyli w takim ukryciu, jak mówi Kolosan, trzeci rozdział, od pierwszego do czwartego wiersza, że Jezus się ukaże, tak? W taki sposób jakby ukryty. To jest to pierwsze jego przyjście. I to nie są jedyne miejsca w Piśmie Świętym, jest ich bardzo dużo. Będziemy mieli jeszcze może czas jutro, możemy porozmawiać dokładnie już o tych samych po prostu wersetach, obietnicach, o tym ukryciu. Ja mam ich tak bardzo dużo, mam taką małą książeczkę i ja sobie spisuję to od paru lat, może od trzech lat, czyli nie jest aż tak dużo, ale nie wiem, to jest kilkadziesiąt wersetów mam, to już jest ponad sto, które według mnie co najmniej z tych stu wersetów, które ja mam, co najmniej czterdzieści procent z nich są takie dla mnie absolutnie, jak to my używamy w naszym ziemskim języku, stuprocentowe, że jestem tego pewny. Te sześćdziesiąt procent można dyskutować, ale są bardzo zbliżone. Wczoraj wam przeczytałem właśnie Hebrajczyków dziewięć dwadzieścia osiem. Ty bardzo ładnie, Basiu, odpowiedziałaś. Jaki jest główny cel przyjścia Jezusa Chrystusa? Ciebie nie było wczoraj, to jak byś ty powiedziała, co jest głównym celem powtórnego przyjścia Jezusa Chrystusa? Według ciebie oczywiście.
No co, zabrać oblubienicę?
Mhm. Ale w międzyczasie ona będzie w opałach, nie? Żeby ją zabrać, tak jak tutaj mówisz ty, żeby nie była taka poturbowana, pobita.
Mhm. Ochronić też. Ochronić, nie?
Ochronić. Bardzo dobrze. To jest główny cel. Tu się zgadzam, tak samo wczoraj powiedziała Basia. Drugim takim celem, jak uważam, nie kolejnie, niekoniecznie musi być to po kolei, ale drugi jakby cel jego przyjścia.
Też, też by przyszło takie upamiętanie dla tych, którzy nie znają Boga.
To było za pierwszym razem. To jest napisane, że on przyszedł w tym Hebrajczyków dziewięć dwadzieścia osiem z, z powodu grzechu. On złożył ofiarę raz na zawsze i on z grzechem się rozliczył dwa tysiące lat temu. Ale jest napisane, za drugim razem przyjdzie, żeby zbawić swój lud, który go gorliwie oczekuje. Tak mówią te tłumaczenia angielskie i niemieckie. Polskie jest, bo jedno znalazłem tłumaczenie, nie pamiętam dokładnie kogo to było. Najczęściej jest to Gdańska, która właśnie używa takich sformułowań jak te amerykańskie czy niemieckie, bo bazują na podobnych tłumaczeniach, na podobnych manuskryptach. Więc on przyjdzie, żeby ochronić, osłonić tych, którzy na niego gorliwie czekają i logicznie czekają, z wiedzą, z objawieniem. Nie, nie podpowiadaj, bo to jest podpowiadane. Tak. Tu każdy po prostu musi sam za siebie myśleć. Tu, to nie jest odpytywanie, tylko po prostu na zasadzie, co my wiemy. Każdy ma trochę inne spojrzenie i to jest właśnie, na tym polega to, że to jest ciekawe, że każdy ma po prostu inne spojrzenie i one są dobre. A niektórzy może mają bardziej trafne, tak jak była Marta i Maria, nie? Jedna robiła dobrze, a druga lepiej jeszcze robiła. Ale Marta też dobrze robiła. No a Maria wybrała po prostu lepszą cząstkę, jak mówi Łukasza dziesięć czterdzieści dwa. Więc e, tutaj zgoda, on przychodzi zbawić, e, to sotoro jest to słowo zbawienie, tak? On przychodzi zbawić oblubienice swoje. Od czego? No od tych trzech i pół roku. Bo to będzie nieciekawie, no szczególnie jak te siedem trąb zacznie trąbić i te ostatnie siedem czasz. No po prostu tego nikt nie przeżyje. Tylko tam taka bardzo mała, minimalna garstka ludzi niezbawionych przeżyje. Z tego, co pokazuje Pismo Święte. Bo później to o tym czternasty rozdział Zachariasza mówi, że oni pielgrzymują co roku podczas święta Pojednania i święta Sukot, czyli święta namiotów. Oni podróżują, pielgrzymują do Jerozolimy. Jeśli nie robią tego, to jest tam napisane, że na nich nie spada deszcz, przychodzi kara od Jezusa i od Kościoła. Oni będą po prostu musieli, będą zmuszeni po prostu laską żelazną, silną ręką do tego, żeby przychodzili do Jerozolimy co roku i składali te ofiary. I oddawali hołd Jezusowi, tam jest napisane, żeby oddawać Jemu hołd. I lepiej, żeby to robili, no bo będą bez deszczu, będą bez jedzenia. I to będą fizyczni ludzie. My już będziemy mieli nowe ciała i święci ze Starego Testamentu też będą mieli nowe ciała. Pierwszy Kościół też już będzie miał nowe ciała. My wszyscy będziemy mieli już nowe ciała, a tamci po prostu będą żyli tysiąc lat. Tak jak ci pierwsi nasi e, ludzie. Za czasów Adama po kolei aż do Abrahama. No, do, bardziej Noego, tak? Bo Noe miał pięćset lat, kiedy się rozpoczął potop. To jest poważny wynik. Dla nas niewyobrażalny wiek. Ale od tego momentu już ten czas się zaczął skracać ludzkiego życia. I Abraham już żył ile? sto siedemdziesiąt pięć lat mniej więcej, Jakub sto trzydzieści i narzekał do faraona, że jego życie było krótkie, strasznie krótkie, bo jego praojcowie żyli daleko dłużej. No bo się faktycznie Tetrach żył dwieście pięć, pięć lat, tata Abrahama, no Noa miał pięćset lat, <laughs> dopiero jak się zaczął potop, a jak umarł, to już miał no, blisko dziewięćset lat. Mogę się tu mylić o parę lat, bo nie wszystko pamiętam, to jest nie sposób tyle rzeczy zapamiętać.
E, więc kiedy Syn Boży się objawi, ten pierwszy raz, to jest to takie ukryte przyjście, to ciche przyjście. No jak typowe objawienie. No nie jest z trąbą. To nie jest po prostu pojawienie się no, z takim orszakiem królewskim, z eskortą, tak, ze znakiem Syna Człowieczego na niebie, z ostatnią tą trąbą, nie tą trąbą mylić oczywiście z tych siedmiu plag, tylko po prostu tą trąbą anioła, o którym mówi tutaj Mateusza dwudziesty czwarty rozdział, trzydziesty, trzydziesty pierwszy wiersz. O tej wielkiej trąbie, kiedy on zatrąbi, to wtedy to będzie ten znak tego pierwszego zmartwychwstania. No Apokalipsa Świętego Jana, jak żeśmy wczoraj mówili, dwudziesty rozdział, piąty, szósty wiersz, to jest to pierwsze zmartwychwstanie. A drugie zmartwychwstanie, pamiętacie, kiedy będzie? No po tysiącach lat, nie? Dokładnie będzie drugie zmartwychwstanie. Więc są tylko dwa zmartwychwstania. Jak żeśmy dzisiaj, Gosiu, rozmawiali, dyskutowali, jeśli byśmy wierzyli w to pierwsze zmartwychwstanie i że ono jest jak, jak powiedziała Marta i Maria do Jezusa, no my wierzymy, że Łazarz będzie wzbudzony w ostatnim dniu, nie? I to się non stop powtarza, nie? Jezus, kiedy mówi o, o tym, że e, kto będzie zbawiony, kogo kocha Ojciec, no właśnie tych, którzy trzymają się Jego przykazań i On tego wzbudzi, to jest Jana sześć czterdzieści i sześć trzydzieści dziewięć, że wzbudzi go w ostatnim dniu. Więc Żydzi wiedzieli, że zmartwychwstanie będzie w ostatnim dniu istnienia człowieka na ziemi, albo tego układu, który po prostu my znamy. To będzie ten, to pierwsze zmartwychwstanie. I ono nie może być na parę miesięcy, albo na cały rok przed tymi siedmioma laty, bo to już byłby problem. No ty mówiłaś, że ten kaznodzieja, którego słyszałaś z Ameryki, że on głosił, no że po prostu Bóg zabiera, jak żeśmy mówili wczoraj, no jest nas około ponad osiemset milionów nowonarodzonych, który się deklaruje. W Chinach nikt nie wie do końca, może być od stu pięćdziesięciu milionów do trzystu, tego nikt nie wie dokładnie. Jest bardzo dużo ludzi, ale tam jest tyle fałszywej nauki, doktryny, że to nowonarodzenie u niektórych tam jest kłopotliwe. Tam nie ma jakiegoś stabilnego nauczania, tam nic nie jest stabilne. Więc ta liczba też nie jest stabilna, żebyśmy wiedzieli, ile tam mamy braci i sióstr w Chinach. Więc jeśli on by porwał taką rzeszę ludzi, a Bóg może ich przechować na wysokościach, tak? On mówił na niebiosach. Bo tutaj mamy właśnie napisane w tym siedemnastym rozdziale, trzydziesty siódmy wiersz, bo uczniowie się zapytają, no gdzie będą porwani? No gdzie będą pochwyceni ten z pola, ten z tego młyna, tak? I ten z tego łoża. No gdzie? A on mówi, no tam, gdzie się sępy zbierają, tam po prostu oni będą porwani. No a gdzie się sępy zbierają? No, ci egzegeci, ci nauczyciele mówią, że na górze. No jak? Sępy zawsze się krążą na górze, tak? A potem na dół, bo tam jest padlina. I on mówi, tam gdzie jest padlina, tam się zbierają po prostu sępy. Patrzcie na demony, tak? Patrzcie na te ptaki niebieskie. Gdzie się będą zbierały, no to tam jest Kościół.
A czy my będziemy martwi? Bo gdybyśmy byli martwi, no to by się zebrali nad naszymi ciałami. To wręcz odwrotnie, to świat będzie martwy. dziewiętnasty rozdział Apokalipsy świętego Jana, tam jest wyraźnie napisane, tak? dziewiętnasty wiersz, dwudziesty wiersz, że co? Ci ludzie po prostu będą zabici przez tchnienie ust Jezusa Chrystusa, przez Jego miecz wychodzący z Niego. I On wezwie, jak mówił Ezechiel w trzydziestym ósmym, trzydziestym dziewiątym rozdziale, wszystkie ptaki niebieskie, żeby przyszły na żer, na ucztę i będą jadły tych po prostu bohaterów, jak tam napisane, żołnierzy, no tak bardzo bohaterskich, gotowych do wszystkiego, jak to Księga Joela w drugim rozdziale. Nieustraszony naród, który im przeda mur, którego po prostu nawet pociski tam jest napisane, nic nie jest w stanie wskórać. Nawet jeśli miecz go przebije, on idzie dalej. Więc prawdopodobnie jakieś roboty, jakiś po prostu wytwór, który się nagle pojawi, nieustraszonych żołnierzy. No i o tym też mówi dziewiąty rozdział Apokalipsy świętego Jana. O takich dziwnych żołnierzach, którzy się nagle pojawią, których nawet pociski nie, nie imają. Więc oni wszyscy polegną, ptaki niebieskie się zbiorą, no i to wtedy jest ten żer. A więc czy my będziemy trupami? Bo gdybyśmy byli trupami, no trupami, no to byśmy na górze się zebrali. To wtedy faktycznie te sępy by próbowały nas tam jeść na górze, tak? Jak te ciało. Trochę nielogiczne. No fakt, że Bóg jest wszechmogący, może ich tam ukryć, ja nie mówię, że nie. Boga jest wszystko możliwe. Więc nie chcę być jakimś wyjątkowym teologiem z dużą głową i powiedzieć, nie, to nie jest możliwe. Bo wszystko jest możliwe. Tak, Bóg może zabrać osiemset milionów wszystkich tych na nowo narodzonych, jeśli tylu nas jest, i tam po prostu umieścić nas na górze przez siedem lat. I to nie będzie zmartwychwstanie, tylko w pełnych ciałach, ale jak to muzułmanie głoszą, że będą to uśpieni ludzie. Oni głoszą takich, wiecie, czternaście wieków, nie? Ich prorocy, a szczególnie Mahdi, ten ich Mesjasz, który ma przyjść, że on po prostu jest uśpionym stanie, takim letargu. I kiedy przyjdzie jego czas, on się wybudzi, z tej studni wyjdzie i po prostu będzie zbawiał naród islamu. No my w takie bajki, takie baśni nie wierzymy, bo o tym mówi też Kolosan dwa osiem. Nie wierzcie w takie filozofie, takie baśnie, opowieści ludzi, którzy po prostu nie mają żadnych podstaw. Trzymajmy się faktycznie Słowa Bożego. Więc dla mnie, jeśli by nas porwał, no to te ciała gdzieś muszą być. My wiemy, że w mgnieniu oka będziemy przemienieni. Tak? I nigdy nie, nigdy, jak powiedział w tym właśnie Tesaloniczan czwarty rozdział, ty czytałeś szesnasty, siedemnasty, przepraszam, szesnasty, siedemnasty wiersz, czytałeś nam wczoraj, tam jest napisane co? Że my nigdy nie wyprzedzimy tych, którzy zasnęli w Chrystusie. Że najpierw oni będą wzbudzeni, a tam później jest napisane my, którzy w tym czasie jesteśmy żywi. Nie jesteśmy żadną padliną, więc sępy nie mają co jeść. Więc to nie jest mowa o nas. On mówi właśnie o tych, którzy za chwilę będą tym pokarmem dla ptaków niebieskich, dla tych sępów, dla demonów. I po prostu nawet jak w siedemnastym rozdziale Apokalipsy jest napisane, że ciało tej nierządnicy będzie zjedzone. Tego sobie nie potrafię wyobrazić, nie mam jeszcze objawienia, może wy macie, w jaki sposób to się odbędzie, czy to będzie jakiś kanibalizm. Kanibalizm w niektórych kościołach się codziennie odbywa, tak? Bo mówią, że to jest dosłownie ciało Chrystusa i to jest dosłownie krew Jezusa Chrystusa. No i nie mogę się z tym do końca zgodzić, bo przecież to jest niemożliwe.
Chociaż znowu ktoś powie, u Boga jest wszystko możliwe, ale jaki sens by był jeść dosłownie Jego ciało? To też jest kanibalizm. I o to właśnie chrześcijanie byli często oskarżani, że oni głoszą podczas wieczerzy kanibalizm. Jemy ciało Chrystusa, bo to jest dosłownie ciało Chrystusa. I nie tylko katolicy tak wierzą, są jeszcze inne wyznania, które dosłownie tak wierzą, że tak jest. Ale ja akurat tak nie wierzę. Więc on mówi tutaj faryzeuszom, że to królestwo przyjdzie, ale tak niezauważalnie. Ale gdzie? No ono będzie pośród was. Więc to nie będzie tam na górze, że zostanie nagle zabrany cały Kościół, tylko będzie pośród was, tutaj, na ziemi. A gdzie? No my wiemy, gdzie Izrael schowa, tak? To jest pewne, to jest biblijne. dwunasty rozdział Apokalipsy Świętego Jana, dwanaście sześć, dwanaście czternaście, aż do siedemnastego wiersza. Że on ich na tej pustyni, wcześniej przygotowanym miejscu, tam jest napisane, ukryje ten Izrael. Mówi Zachariasza dziewięć, ile to było? Nie, trzynaście osiem, tak? Że najprawdopodobniej to jest ta jedna trzecia zostanie przy życiu, a te dwie trzecie po prostu będą zniszczone. Tak? Zachariasz ma taką wizję właśnie czasów ostatecznych. Więc jeśli on jedną trzecią Izraela, mamy gdzieś około czternastu milionów Żydów, może do piętnastu w tym czasie, więc dość pokaźna liczba tych wybranych, jeśli to jest ta jedna trzecia, no to on ich ukryje na pustyni, bo wcześniej przygotował to miejsce, aby ich żywić jak długo? Przez trzy i pół roku. Trzy i pół roku będzie ich żywił. Czyli tam będzie źródlana czysta woda, tam będzie pszenica, tam będzie to wyborne wino i przez trzy i pół roku, tak jak on był z uczniami swoimi, wierzę, że to było trzy i pół roku lub trzy lata. Tutaj nasz brat wierzy rok czasu, bo słyszę takie nauczanie. Pewnie jedno i drugie dość ciężko udowodnić i jak ktoś się tym tematem zajmuje, to faktycznie nie jest to takie wcale łatwe, żeby udowodnić, że to był rok albo trzy i pół roku. Ale jedno jest pewne, on z nami może być gdzieś do około trzech lat. No z Żydami dokładnie trzy i pół roku, bo tam jest napisane, przez czterdzieści dwa miesiące będzie ich żywił. Więc tutaj się nie można pomylić. No ale co z nami? My jesteśmy z pogan. Żydów ukrywa, to co, w tym momencie nas odetnie? Z nami, nami pogardzi? Bo żeśmy go trochę zdenerwowali, zasmucili Ducha Świętego, zgorszyli go. No i ma prawo, no pewnie, że ma prawo. No Kościół go na pewno nieraz zgorszył. Ja go nieraz zgorszyłem. Może ty go nieraz zgorszyłaś, tak? Zgorszyłeś. Ale ja myślę, że nie on o tym mówi, że on tak samo dla oblubienicy, bo mamy historię pięciu mądrych i pięciu niemądrych. I mamy dziesiątki, jeśli nie setki przykładów, że także nas z pogan, tą oblubienicę, bo Żydzi nie są w tej chwili tą oblubienicą, to jest naród wybrany. I on tą jedną trzecią, jeśli to jest jedna trzecia, podkreślam, on ich zbawi. On ich umieści na tej pustyni przez trzy i pół roku, gdzie diabeł próbuje się do nich dobrać, wysyła za nimi wody, potop, powódź, ziemia przychodzi, tak jak było za czasów Koracha, tak? szesnasty rozdział, dwudziesty drugi wiersz w tej czwartej Mojżeszowej, jak wam wspomniałem, ziemia się odsuwa i tym razem nie rodziny Koracha wpadają tam, tylko po prostu ta woda jest pochłonięta, Izrael jest ocalony, szatan widzi, że nic nie wskóra, odstępuje od Żydów i z kim idzie walczyć? Idzie walczyć z nami. A więc jest tutaj wyraźna wskazówka, że my jeszcze trochę tutaj pobędziemy. Więc zaczyna się te trzy i pół roku, bardzo nieciekawy czas. Pierwsza trąba gro-, No brzmi, jest zatrąbiona, no i zaczyna się pierwsza plaga, to już taka związana z gniewem, bo pieczęcie, one nie są związane z gniewem, z bardzo trudnym czasem, ale to nie są, to nie jest ten typowy gniew Boży. On zaczyna się przy szóstej już, między szóstą a siódmą pieczęcią. Tam jest napisane wyraźnie, że gniew Boży i baranka, on po prostu stał się płomienny. Ludzie zaczęli ukrywać się, szukali szczelin w skałach. Oni po prostu byli w panice, zdenerwowani. Padnijcie na nas. Możni, tam jest napisane, biedni, ubodzy, wszyscy się kryli przed gniewem Boga, przed Jego wizerunkiem, bo nagle niebo się rozstąpiło i było widać Boży tron, było widać gołym okiem Boga i tak będzie między szóstą a siódmą pieczęcią. Tam jest tak napisane, chyba że ktoś inaczej to interpretuje. Jeśli jest pokorny, niech interpretuje, ale zawsze w pokorze i w miłości, żebyśmy interpretowali takie trudne miejsca. No i tam jest napisane też na końcu, tak jak Joel mówi dwa jedenaście, że przed tym gniewem Boga któż się uchroni? Któż ucieknie od tego gniewu? Żaden grzesznik nie ucieknie. Żaden. Tak samo część niemądrej niestety tam będzie też pochłonięta. Ja uważam osobiście, że część niemądrej będzie zbawiona. Po prostu dojrzeje. Jakoś będzie pokutowała i na pewno Bóg jakąś da im szansę, ale nie sądzę, że to będzie więcej niż połowa. Niestety część niemądrej też będzie pochłonięta, też spłonie, też pójdzie po prostu w te ciemności zewnętrzne. Bo jeśli nie będzie w stanie wejść na ten weselny okres trzy i pół lat, kiedy właśnie przez trzy i pół roku, czy przez trzy lata Jezus Chrystus chodził z uczniami i kiedy mówili mu, o zobacz, uczniowie Jana Chrzciciela poszczą, faryzeusze poszczą, saduceusze poszczą, a twoi uczniowie nie poszczą. Wtedy co im odpowiedział? On mówi, dopóki oblubieniec jest z nimi, to jest jak wesele. Dlaczego mają pościć? Oni się weselą. Dopiero jak zostanie im zabrany, to wtedy zaczną pościć. Więc w momencie, kiedy w tym ukryciu ta jedna trzecia nowonarodzonych chrześcijan, jeśli to jest jedna trzecia, tak, będzie przebywała z Jezusem, to jest czas wesela, radości, my jesteśmy z Nim. I przecież Izajasza, żeśmy to rozmawiali na naszej grupie, to, to był czwarty rozdział, piąty, szósty wiersz. I nagle ta, ten scenariusz, jak oni wychodzili z Egiptu, się powtarza w czasach ostatecznych. Tam Izajasz opisuje w tym właśnie czwartym rozdziale, no wcześniej drugim i trzecim dawał inne sygnały i dawał znaki, jak po prostu to będzie wyglądało w czasach ostatecznych, ale w tym czwartym rozdziale mówi wyraźnie, że pojawi się znowu Boży, ponownie Boży obłok i tam się pojawi e, e, Boży ogień, który będzie nas w dzień chronił, obłok, a ten e, ogień, słup ognia będzie nas w nocy chronił. No jeśli Izajasz to pisał mniej więcej na siedem wieków przed Chrystusem, to wiemy, że już nie mówił o Egipcie, tylko musiał mówić o jakimś historii, jakimś czasie w historii, który nastąpi po nim. No i wiemy, że nigdy nie nastąpił taki czas, żeby Bóg ponownie to powtórzył, to co powtórzył w momencie, kiedy wychodzili z Egiptu, że ich słoń ochraniał po prostu w dzień obłok, a w nocy po prostu słup ognia i żaden wróg, żaden nieprzyjaciel się nie mógł zbliżyć. Ja wierzę właśnie, że tak jak mówi w Zachariasza w tym czternastym rozdziale, że tą dolinę on tam poszerzy Że On na północ i na południe i powiedział, tak jak za czasów Zachariasza uciekali, to po prostu tak samo wy będziecie uciekali. To słowo uciekają już chyba z piętnaście razy policzyłem w Nowym Testamencie, że mamy po prostu uciekać. Pytanie gdzie, nie? No po prostu zaufać Bogu, że tak jak Filipa porwał, czy Eliasza porwał, czy innych proroków, czy Henocha nagle zabrał, no tak po prostu nas po prostu przeniesie. Jeśli potrafił jednego, dwóch, trzech przenieść, to i czterysta milionów przeniesie. Do Boga nie ma problemu. Dla mnie to bardziej jest biblijne niż ta historia, że gdzieś czterysta milionów albo do dwustu pięćdziesięciu milionów ludzi po prostu gdzieś tam na górze będzie trzymał przez siedem lat. To dla mnie po prostu, no aż do czasu, kiedy nastąpi pierwsze zmartwychwstanie, czyli w ostatni dzień istnienia tego świata. No to jest niemożliwe, słuchajcie, żeby tam w górze czekali w takim letargu, no bo bez jedzenia, no chyba że będą aniołowie ich tam żywić gdzieś na jakiejś planecie. No ciężko mi takie rzeczy po prostu wierzyć, bo ja nie widzę po prostu wersetu na ten temat, ani jakiegoś takiego fragmentu wyraźnego, który by mnie po prostu przekonał, że my będziemy porwani na przed siedmioma laty, albo tak jak Ewa była nauczana w swoim kościele, porwani w połowie, no ale wciąż mamy problem ze pierwszym zmartwychwstaniem. Nawet te trzy i pół roku przed tym głównym zmartwychwstaniem, które nastąpi w ostatni dzień na tej ziemi, no to masz trzy i pół roku. Gdzieś musi Jezus przechować kilkaset, kilka milionów, kilkaset milionów na nowonarodzonych chrześcijan w tej mądrej oblubienicy. A w momencie, kiedy Noa, i tutaj już on zaczyna, dwudziesty szósty wiersz, że to będzie jak za czasów Noa. Kiedy Noa, Noa, Noe wszedł do arki, jest napisane w siódmym rozdziale, tak? Chyba szesnasty wiersz, że Bóg za nim zamknął drzwi. My to znamy, co to mi wysłałaś parę lat temu, ten werset z Izajasza, dwudziesty szósty rozdział, dwudziesty wiersz. Tam jest napisane, nie, że wejdźcie na małą chwilę do waszego pokoju, zamknijcie za sobą drzwi, aż przeminie gniew. Na małą chwilę. No te trzy i pół roku to jest taka mała chwila, albo te trzy lata. Żydzi na pewno trzy i pół roku. My możemy gdzieś około na trzy lata być ukryci, aż ten gniew przeminie. No i wtedy Bóg Jahwe zrobi swoją, swoją robotę, wyniszczy co do jednego e, grzesznika, tylko zastanawiające dlaczego aż trzy i pół roku to będzie robił, nie? Czyli Bóg trochę wydłużył ten gniew. No trochę się na nich zemści, bo to jest pomsta Boga, nie? O tym mówią prorocy, o tym mówili apostołowie, sam Jezus, że to jest ta pomsta Boga, Boga, że to jest Jego rewanż. Pomsta należy do Niego. Żaden z nas nie może wziąć miecza czy broni, po prostu się mścić. Nie możemy. Po prostu Bóg to sam zrobi, słuchajcie. On będzie się mścił.